Witajcie kochani, witam Was w kolejnym filmiku, będzie to projekt denko. Na samym wstępie bardzo Was przepraszam za to, że będę mówić tak cicho, ale po wczorajszej imprezie straciłam głos i w ogóle wyglądam jak wyglądam, więc kosmicznie Was przepraszam, ale jestem na takim kacu jak stąd do wieczności i żyć mi się nie chce, ale po prostu mam nadzieję, że uda mi się to nagrać, bo muszę posprzątać w mieszkaniu, bo jako organizator to dla mnie, mi właśnie przypada to cudowne czynności dzisiaj. Chociaż wcale mi się nie uśmiecha, bo najchętniej bym się wyłożyła i... ale dobra. I postanowiłam, że nagram dla Was ten projekt i jednocześnie pozbędę się już takich zaległych, pustych opakowań w moich kosmetykach. Dobra, żeby nie przedłużać, zaczynajmy. W ogóle mam nadzieję, że nie będę mówić chaotycznie, jeśli będę powtarzać jedno i to samo 3 razy, to naprawdę bardzo Was przepraszam. Ale to jest dla mnie naprawdę ciężki czas. Odkrywam się przed Wami ja, Wasz pijak. Mam nadzieję, że będziecie w miarę wyrozumiali. Dobra, pierwszym kosmetykiem, którego praktycznie udało mi się wydenkować do zera i którego polecam osobom uzależnionym od kofeiny, od zapachu kawy i w ogóle, jeśli Was to, że tak powiem, podnieca, jeśli Was to rozbudza podczas kąpieli, to polecam Wam to, jak mówię, olejek do kąpieli pod prysznic z Natury Joanny, kawa i śmietanka. On wygląda w ten sposób. Ja go kupiłam w Superfarmie, on kosztował na promocji 5,49. Normalnie kosztuje gdzieś koło 6 zł z groszami, czyli taniocha, a jest bardzo wydajny. Składa się z takich dwóch części, jest dwufazowy, tak macie takie coś w rodzaju właśnie niby połączenia kawy ze śmietaną. Macie takie dwa płyny, które trzeba wstrząsnąć, później dajecie do wanny czy pod prysznic, jak się kąpiecie i po prostu zapach jest cudowny. Chociaż bardziej polecałabym go na zimę, ponieważ ja wiosną raczej tak wolę takie bardziej energetyzujące zapachy, takie jakieś rozbudzające mnie, nie wiem, zielona herbata, jakieś cytrusy, coś w tym stylu. Dlatego teraz go nie kupię ponownie, natomiast wrócę do niego na pewno już zimą. A dzisiaj powinnam go wykończyć, nie wiem, umyję nim ręce albo coś w tym stylu i go wyrzucę. Kolejny kosmetyk, którego wydenkowałam i tym razem nie będę mieć słoiczka, będę mieć samo opakowanie, to jest La Biotica Biowax, maska do włosów suchych i zniszczonych. Ona wygląda tak, pewnie wszyscy ją znacie. Kosztowała mnie jakieś 13 zł, kupiłam w jakiejś tam aptece, już nie pamiętam, w każdym razie bardzo fajna maska, chociaż jak dla mnie trochę obciążająca włosy. Ja mam włosy, które mają skłonność do przetłuszczania się, są dosyć oklapnięte i jeszcze totalnie mi wtedy klapną, że tak powiem, po jej zastosowaniu, w związku z tym nie wrócę do niej. Natomiast za radą Karoliny ze Stylizacji 2 kupiłam sobie maskę mleczną, która będzie pojawi się już w haulu zakupowym, który za jakiś czas. Trochę Wam o niej opowiem, po prostu pachnie jak budyń. Jak budyń waniliowy i włosy są po niej cudne, więc no porównywanie jeśli chodzi o cenę, tam ta kosztuje 5,90, a 13, więc raczej do niej nie wrócę. Co nie zmienia faktu, że niektórym moim zdaniem uratowała życie i włosy, w związku z tym to już kwestia gustu. Dobra, kolejnym kosmetykiem Jest płyn prostujący włosy z Mariona. On wygląda tak. I to jest kwestia ochronna dla naszych włosów, jeśli chodzi o suszenie, przy prostowaniu. Fajnie pachniał. Nie wiem, czy tam rzeczywiście chronił tak, jak było napisane. Na pewno lepiej mi się prostowało włosy z nim. I kupiłam go w jakiejś tam, nie wiem, chyba w drogerii Jaśmin bodajże, za jakieś 6 zł z groszami. Myślę, że w porządku. Skończył mi się opakowanie, sobie zostawię, bo pewnie będę sobie w nim robić te płukanki octowe. Natomiast myślę, że cenowo w porządku i na pewno do niego jeszcze wrócę. Kolejna rzecz to Sun Ozon. Światło mam dzisiaj sztuczne, mam nadzieję, że nie będę znowu się świecić jak psu, nie powiem co. Sun Ozon do ciemnej karnacji. Kupiłam go w Rossmannie za 7 zł z groszami na promocji. Fajnie opala rzeczywiście skórę. Ten opalenizna jest jednolita, śmierdzi nieziemsko, ale to jak każdy samoopalacz. I jedna rzecz ważna, proforma. Niech Was ręka boska broni od tego, żeby tym kosmetykiem bawić się, nie wiem, w takim miejscu jak na przykład, nie wiem, przy ścianach, przy białych płytkach czy coś, bo tak cholernie brudzi, że ja ostatnio faktycznie robiłam sobie, nie, no ostatnio nie, ale na początku jego stosowania zrobiłam sobie taki właśnie trik, że a po tym, po peelingu, bo zawsze zazwyczaj robię po peelingu tego typu rzeczy jak samoopalacze, zastosowałam ten samoopalacz i dawaj i co? I miałam później dodatkową robotę przy myciu płytek i to jeszcze do tego tak strasznie to się ciężko myje, że szok. W związku z tym podłóżcie sobie jakiś ręcznik i róbcie to w takim miejscu, żeby nie było ofiar. Bo nie wiem, czy ta opalenizna jest tego warta, żeby później sprzątać przez najbliższe pół dnia. Ale tak jak mówię, cenowo bardzo fajny produkt i bardzo fajna jednolita opalenizna, żadnych smug. Jedyne to, co jest minusem, to to, że śmierdzi jak cholera, ale to jak każdy. Dobra, kolejny kosmetyk, o którym tylko wspomnę, to jest Nivea, balsam ujędrniający do ciała, który mój telefon woła jeść, ale będzie musiał poczekać. Który kosztował mi 15,99 w Superfarmie. Bardzo często są na niego promocje, normalnie kosztuje gdzieś około 23-24 zł. Bardzo fajnie ujędrniający, moim zdaniem rzeczywiście ta skóra jest bardziej napięta. Ja ją dość zwyczałam, bo często właśnie skaczę na wadze, w związku z tym mam problem z tym można powiedzieć, napiętością skóry, natomiast bardzo fajnie nawilża, super po tym jak jesteście po gorącym prysznicu, wychodzicie, wtedy najlepiej wszelkie preparaty, oliwki, balsamy, inne rzeczy się wchłaniają, w związku z tym super jak dla mnie i na pewno kupię sobie następny. Myślę, że w najbliższym czasie powinna być do niego promocja w Rossmannie, więc wtedy się po niego uda. I jeszcze dwa kosmetyki. Pierwszym kosmetykiem, który, znaczy pierwszym z tych dwóch oczywiście, to jest już nieistniejąca chyba seria, bo wyprowadzili ją już chyba z drogerii, AA Wrażliwa Natura? Skóra? Nie wiem, to pisze chyba Natura, ale dobra, mniejsza z tym. Aktywny nawilżający krem na noc, to był do... No nie świeć mi tak.
Do cery 20+, jego już teraz nie ma. I powiem Wam tak, może i on odżywczy, może i ten, może i rzeczywiście pomaga, ale śmierdzi tak nieziemsko jakimś takim dziwnym tym zapachem. Tam wszystkie te chyba te AA są rzeczywiście takie dziwne w zapachu, no bo teoretycznie hipoalergiczne, ale ja go nie jestem w stanie zdzierżyć. Strasznie mi zapycha skórę, mam po niej więcej wyprysków, więcej w ogóle tych pryszczy, wągrów itp. Itd., że po prostu powiedziałam, że już do niego nie wrócę. I kolejnym kosmetykiem, już ostatnim, którego też wydenkowałam i o dziwo do zera, to jest Eveline Cosmetics płyn micelarny 3 w 1, dokładnie oczyszcza, usuwa makijaż, tonizuje i nawilża. 3 razy kwas hialuronowy. Wygląda tak, kupiłam go na promocji w Rossmannie jakieś 3 miesiące temu, kosztował chyba po 4,49 wtedy podczas tej promocji. No i myślę, że w porządku, chociaż nie radzi sobie kompletnie z zmywaniem makijażu oczu. Wszelkie tusze do rzęs, eyelinery to jest kwestia tylko efektu pandy, że Wam rozmarzę i nic więcej. Ja, tak jak mówię, od niedawna jestem fanką płynu micelarnego z Biedronki, tego z Be Beauty. Rzeczywiście wszystko fajnie zmywa, natomiast do oczu ja, soczewkowiec, czyli człowiek, który ma wrażliwe oczy, stosuję płyn dwufazowy z bławatkiem z Yves Rocher. I naprawdę uważam, że jest świetny, nie podrażnia i zresztą mówiłam Wam już o tym, więc nie będę powtarzać, natomiast no tego bym już drugi raz nie kupiła, bo myślę, że to taki no zmywać zmywa, ale żeby jakiś szał, żeby jakiś szał był, to nie wydaje mi się. Dobra, i to są wszystkie kosmetyki, które posiadam w Krakowie, których dzięki Bogu za chwilę się pozbędę i po prostu będę z dziką żądzą, z dziką po prostu radością wrzucać sobie je do kontenera, bo już mam ich dość i zalegają mi, po prostu mnie to drażni. Natomiast w najbliższym czasie pewnie pojawi się druga część projektu denko, ponieważ mam też parę kosmetyków wydenkowanych w domu, o którym też Wam chciała powiedzieć, parę perełek tanich, o których warto powiedzieć, bo może kogoś z Was to zainspiruje. Dobra, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, mimo tego, że nagrywa go dla Was AA Anonimowy Alkoholik. Mam nadzieję, że nie wyglądam aż tak strasznie, jak się czuję i że jakoś ten przekaz był dla Was zrozumiały. Jeśli się Wam podobało, kciuki w górę, dzięki za komentarze, dzięki za subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!